Kontrwywiad R M F F M.
Polityk Lewicy, sztabowiec Napieralskiego. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry, witam.
Dacie się skusić?
Ale komu?
Komorowskiemu, Kaczyńskiemu, PiSowi, Platformie.
Damy się skusić dobrej Polsce. Lewica jasno mówi, jakiej Polski oczekuje, w jakiej Polsce chce żyć. My mówimy jasno o naszych priorytetach i to nie chodzi o kuszenie Komorowskiego czy Kaczyńskiego, bo nie w tym rzecz.
Jest cena poparcia Lewicy, cena poparcia Napieralskiego, którą wyznaczycie przed drugą turą?
Ceną, le... ceną lewicy, ceną poparcia, ceną tego, co się będzie działo, jest to, co w Polsce zaprojektują dwaj kandydaci, którzy zostali w drugiej turze. Dla, dla lewicy jest jasne, czego oczekujemy. My chcemy państwa wrażliwości społecznej, postępu, tolerancji. Chcemy, chcemy zakończyć w końcu kompromitującą dyskusję in vitro. Chcemy jasnej deklaracji co do Afganistanu. Chcemy wiedzieć, jaki jest projekt wobec edukacji. Chcemy wiedzieć, co z ludźmi starszymi w Polsce, co z emerytami, co z rencistami. To są, to są sprawy, o których będziemy rozmawiali.
Ale to będzie tak, że siądziecie teraz do stołu negocjacji Napieralski naprzeciwko Komorowskiego, Napieralski naprzeciwko Kaczyńskiego i obu powie: panie marszałku, panie prezesie, co pan mi, do, co pan mi ma do zaproponowania?
Przed dwoma kandydatami dobra klasówka z wartości państwa i to przeprowadzimy z całą pewnością. A z drugiej strony na pewno trzeba porozmawiać z ludźmi, którzy oddali głos na Grzegorza Napieralskiego, na Lewicę. Ja nie wyobrażam sobie, ja myślę, że te czasy w ogóle w Polsce już minęły, kiedy polityk w sposób jednoznaczny może przekazać swoje poparcie. Tak nie ma.
No właśnie, w ogóle,
Wyborcy muszą być uwiarygodnieni w, w przekonaniu, że dobrze robią.
w ogóle jest pytanie, czy takie poparcie jest skuteczne, czy kontrskuteczne. Czy nie jest tak, że Napieralski powie: głosujcie na tego i tego, a wyborcy powiedzą: zrobimy co chcemy.
Nie, tak bym... Tak, bym nie, tak nie sądzę, dlatego że, że jeśli taka deklaracja padnie, to ona padnie po dobrym sprawdzianie dla kandydatów. Przed prezesem Kaczyńskim i marszałkiem Komorowskim niełatwe zadanie, bo oni, prawicowcy, konserwatyści, są do siebie podobnie jak dwie krople wody, muszą dzisiaj odpowiedzieć, jakie Polski, jaką Polskę projektują i pytania padną bardzo precyzyjne i te pytania zaczniemy zadawać i oni muszą na nie odpowiedzieć.
A pańska intuicja jest taka, że wyborcy Lewicy jest dzisiaj bliżej do kogo?
Moja intuicja jest taka, że wreszcie spełnia się dobry czas, o którym mówimy od długiego czasu, że coś się w Polsce kończy, że kończy się, że Polska wychodzi z zakrętu lat roku osiemdziesiątego dziewiątego, że kończy się etap polityków lat dziewięćdziesiątych w polskiej polityce.
Zaraz, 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 zaraz.
To, to, to.
Panie pośle, rozumiem entuzjazm poranka powyborczego, ale Napieralski dostał tylko trzynaście procent.
Znaczy, trudno, trudno, trudno oczekiwać entuzjazmu, jak pan mnie zrywa z łóżka o szóstej rano. No więc entuzjastą o szóstej rano nie jestem, niezależnie od tego, co się dzieje. trzynaście procent to jest dobry wynik i pan także przyzna, że jest to dobry wynik w sytuacji, w której się znaleźliśmy. Proszę nie zadawać pytania, skończę. Proszę pamiętać o tragedii smoleńskiej, o śmierci Jerzego Szmajdzińskiego, o trudnych warunkach, w których startowaliśmy i trudnych warunkach medialnych, kiedy toczył się spór między dwoma politykami prawicy, Komorowskim i Kaczyńskim, a tak naprawdę kompletnie do siebie podobnymi.
To jest dobry wynik, jeśli się spojrzy rzeczywiście na sondaże Napieralskiego z początku kampanii i z końca kampanii, ale jeśli się spojrzy na poprzednie wybory, to wy zawsze macie dziesięć, jedenaście, trzynaście, do piętnastu procent. Cały czas macie ten sam wierny elektorat i nie jesteście go w stanie poszerzyć.
To prawda.
Proszę nie, proszę, proszę nie, proszę nie stawiać tez w pytaniu.
I to jest problem Napieralskiego i to jest problem Lewicy.
Więc jeśli pan mnie pyta, czy jesteśmy w stanie to po, poszerzyć, to ja panu odpowiadam. Lewica w Polsce się zmienia i lewica ma ambicje sięgania po dwadzieścia pięć do trzydziestu procent poparcia, dlatego że nie jest wartością mówienie o wartościach lewicowych, tylko wartością jest wprowadzanie dobrego państwa, o którym myślimy i o którym marzymy. I to zrobimy niezależnie od tego, czy będziecie nam w tym pomagali, czy przeszkadzali.
Ale, ale to na razie są tylko marzenia i mrzonki, a tak naprawdę realnie nie jesteście w stanie powiększyć swojego elektoratu, czego Napieralski tym razem znowu dowiódł.
Nie. Grzegorz Napieralski w tej kampanii pokazał, że mimo niekorzystnych warunków medialnych, bo trzeba przyznać, uznać je za niekorzystne, bo był bój między dwoma kandydatami, między trudności lewicy, w jakiej się znaleźliśmy po śmierci Jerzego Szmajdzińskiego, że potrafi odbudować poparcie, które jest niezwykle ważne. I to jest dobry wynik.
I jest dzisiaj, i jest dzisiaj bez, bezdyskusyjnym liderem Lewicy?
To jest dobry wynik. No jest, jest liderem, jest szefem, jest, jest przewodniczącym największej partii na lewicy, bez której nic się nie da zrobić. To trzeba powiedzieć jasno. Wszyscy ci, którzy uważają, że można zrobić coś dzisiaj obok S L D, nie szanując wyborców S L D i członków S L D, jest w błędzie.
Ale ma ostrożność Kwaśniewskiego, ma niechęć Cimoszewicza. Czy bez poparcia tak, takich żubrów Lewicy jest w stanie nią rządzić naprawdę?
No, jak się okazało, poparcie Włodzimierza Cimoszewicza dla Bronisława Komorowskiego nie przysporzyło ujemnych punktów. Ja, ja odnoszę wrażenie, że ono pomogło Napieralskiemu. Ja mam takie odczucie.
Tak naprawdę pan myśli, że wyborca Lewicy zmienił zdanie po poparciu Cimoszewicza i zagłosował, stwierdził, że zagłosuje jednak na Napieralskiego?
Zaś naprawdę, ja w ten dzień, kiedy to się może nie, może nie tyle zmienił, co utwierdził się w trafności wyboru. Dosyć trudnym jest zrozumienie, dlaczego polityk lewicy przychodzi w szeregi liberałów. Ja, ja, ja nie mogę tego zrozumieć. A czwarta R P nie jest już taka straszna, jak nam się wydawało. Spokojnie. Czas Kaczyńskiego, pana prezesa Kaczyńskiego, pana marszałka Komorowskiego w Polsce się kończy, niezależnie od tego, ile procent w sondażach będą dostawali.
Większym wabikiem dla wyborcy Lewicy i dla S L D jest dzisiaj strach przed czwartą R P czy socjalne ciągoty Prawa i Sprawiedliwości? Czyli czy Komorowski, czy Kaczyński?
Czwarta R P staje się coraz bardziej historyczna. Czasem mam wrażenie, że coraz bardziej śmieszna z punktu widzenia czasu. Oczywiście strach przed czwartą R P i Jarosławem Kaczyńskim jest. To jest człowiek, który jest politykiem wojny, który, który świetnie się czuje w, w atmosferze politycznego sporu. A Polska oczekuje zgody, Polska oczekuje dyskusji o przyszłości. W Polsce dochodzą do głosu wyborcy, którzy tak naprawdę nie pamiętają, o co pospierał się pan prezes Kaczyński z panem Bronisławem Komorowskim czy Donaldem Tuskiem.
A wyobraża pan sobie poparcie dla Kaczyńskiego?
Za wcześnie o tym dzisiaj wszystkim mówić, ale
Ale czy w ogóle to mieści się w sferze pańskich wyobrażeń?
trudno mi sobie wyobrazić, że moje serce stanęło obok serca Jarosława Kaczyńskiego, ale ja szanuję ludzi, którzy na niego głosują, szanuję, szanuję też Jarosława Kaczyńskiego jako polityka. W ogóle lewica od prawicy różni się tym, że szanuje swoich partnerów i my ich szanujemy. Drugie pytanie, czy, czy popieramy? Zobaczymy, przetestujemy.
Bo myślę, że
Osobiście, osobiście trudno mi wyobrazić sobie taki moment. Ale porozmawiamy z kandydatami, a przed nimi niełatwe zadanie. Proszę pamiętać, że umiemy dobrze pytać.
Znaczy, taki moment trudno panu sobie wyobrazić, jak moment poparcia Kaczyńskiego.
To, to trudno mi osobiście, mnie osobiście jest to trudno sobie wyobrazić, ale, ale przed kandydatami trudna rozmowa.
A Janusz Palikot ma konkretną ofertę rządową, mówi Napieralski na wicepremiera, S L D do koalicji.
Nie słyszałem jeszcze Janusza Palikota z tą wypowiedzią, nie słyszałem tej wypowiedzi.
Mówił tak wczoraj wieczorem w R M F-ie.
Janusz Palikot, mam wrażenie, że powiedział w ogóle bardzo wiele różnych rzeczy. Pytanie, które z nich się sprawdziły.
A interesująca jest taka oferta? Czy to nie wchodzi w grę w tej kadencji?
Znaczy, ja, ja nie, nie, jesteśmy po rozmowach w, w, wewnątrz formacji i, i wszyscy są przekonani co do jednego. Tu nie będzie żadnego handlu, nie będzie takiego prostego handlu, jak sobie wyobraża Platforma Obywatelska, bo to nie te czasy, nie ta polityka i czas lat dziewięćdziesiątych w polskiej polityce się skończył.
I nowy człowiek w tej polityce, Bartosz Arłukowicz, był gościem Kontrwywiadu.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.